Boks to jest poruszanie się na nogach, boks to jest wytrwałość, poświęcenie, heroiczna praca, szybkość, wytrzymałość, siła. Trzy takie cechy, które kształtują człowieka w boksie.
Może takie jedno słowo, klucz, które opisuje mojego brata w moich oczach, to męstwo.
Karol dostał imię po Karolu Wojtyle, dlatego że byliśmy w naszym polskim papieżu, cała nasza rodzina była zakochana po prostu i szczęśliwa. Wiedzieliśmy, co to znaczy dla Polski.
Człowiek, który się nie boi, jest wojownikiem.
To była standardowa młodość dla lat 90. XX wieku, robotnicza dzielnica gdańska, Siedlce. Ten świat wyglądał zupełnie inaczej niż dzisiaj. Młodość także wyglądała inaczej. Graliśmy w kapsle, graliśmy w piłkę na naszym podwórku, bawiliśmy się w chowanego, w podchody. Jeśli chodzi o mój rodzinny dom, to też powiedziałbym, że był to dom tradycyjny jak na tamte czasy, z mamą, z ojcem, który pracował, moja młodsza siostra, którą się opiekowałem, z którą spędzałem swoją młodość.
Był zawsze silniejszy ode mnie, wiadomo, nie miałam szans z nim przy starciu o słodycze, które w tamtych czasach były bardzo rzadko dostępne i mama rozpieszczała nas tylko w niedzielę. I bardzo często było tak, że gdy chowałam swoje słodycze, po kilku dniach nie mogłam ich znaleźć i okazywało się, że mój starszy brat po prostu je sobie przywłaszczył.
Nina się urodziła, kiedy Karol miał 8 lat. No i kiedy wróciłam ze szpitala, to chciałam z córeczką wyjść na spacer i zostawiłam ją na chwileczkę na kanapie, żeby przygotować wózek. I odwróciłam się i Karol stał, <laughs> mając to dwutygodniowe dziecko, swoją siostrę, nie pytał się o to, przyniósł ją na swoich rękach.
Karol był bardzo troskliwym bratem. Zawsze się mną opiekował jako młodszą siostrą i zawsze czułam, że jest właśnie tym moim opiekunem, czy na podwórku, czy mnie bronił przed koleżankami, które mi dokuczały.
Ja byłem trenerem boksu w klubie RKS Stoczniowiec i Karol zaczął przychodzić jako mały chłopiec. Był odważny, nie bał się zmiany ciosów. Miał ten charakter do boksu.
Wszystko działo się w takim mikroświecie. Miałem blisko swoją szkołę podstawową, trzy bloki obok siebie, w których mieszkali moi najbliżsi koledzy, przyjaciele. To było szczęśliwe dzieciństwo, pozbawione jakichś wielkich problemów. Było też skromnie, bo żyliśmy skromnie.
Nasze życie nigdy nie było usłane różami. Oboje wychowaliśmy się na osiedlach, w blokowiskach.
Kiedy studiował, to nie zawsze było mnie stać na wszystko i on studiując ciężko pracował. Zdarzało się, że na zajęcia zasypiał.
Karol wszystko brał poważnie. Trener, jedziemy, trening, musimy wzmocnić, musimy więcej treningów, muszę to osiągnąć, muszę to... Ja mówię, Karol, no nie można dwóch rzeczy robić, tak? Nauka wzięła górę, już chodził studiował, już był poważnym człowiekiem, a jeszcze go łapało go, żeby poboksować, ale ja mówię, Karol, no jak pójdziesz na wykłady, czy pójdziesz na studia z podbitym okiem, tak?
Ze swojej młodości pamiętam pierwsze wybory z lat 90. Byłem jeszcze dzieckiem, ale widziałem, jak to przeżywa się w moim domu, jakie to jest ważne. Myślę, że też pontyfikat świętego papieża Polaka Jana Pawła II, też jego śmierć, która dotknęła i poruszyła, bo nagle z naszego życia codziennego zniknął ktoś, kto był zawsze, kogo słuchało się zawsze, z kim się utożsamiało, z kogo czuło się dumę, bo był to największy Polak, jakiego daliśmy światu. Z tragicznych wydarzeń to oczywiście katastrofa smoleńska z roku 2010. Wówczas przygotowywaliśmy się z Martą do ślubu. Pamiętam, to był dzień, w którym wychodziliśmy po zakupy weselne, ślubne i też pamiętam chyba każdą chwilę, bo to tragedia i śmierć świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego.
Poznaliśmy się w nietypowej sytuacji, kiedy szłam do przyjaciółki w odwiedziny na jego gdańskich Siedlcach. Spotkaliśmy się na schodach. Kiedy szedł, to był ubrany na sportowo, krótkie rękawy, krótkie spodenki i pies na smyczy i książkę pod pachą. Co mnie zaciekawiło też w pewnym sensie i tak już zostało do dzisiaj. Tą książkę pod pachą ma cały czas. Tak go zapamiętałam.
Karol zapytał się, czy może przedstawić swoją dziewczynę i powiedział, że ma dziecko.
Miałam dwuletniego synka i to nie było przeszkodą dla naszej dalszej znajomości i miłości. Zaopiekował się mną i moim synem i to bardzo mi zaimponowało.
Opiekun to jest też kolejne słowo, którym mogę określić mojego brata. W momencie, kiedy odszedł mój tata, ja byłam nastolatką. To był taki strzał po prostu emocjonalny i smutku ogromnego. I w tym momencie mój brat przejął rolę taty, opiekował się mną, uspokajał mnie, mówił: Misia, damy radę, wszystko będzie dobrze, jesteś silna.
Ja w Karolu podziwiam przede wszystkim jego naturalność, jego determinację, jego zaangażowanie i jak sobie założy cel, to zawsze w 100% się z tego wywiązuje.
Wszystko, do czego doszedł, zawdzięcza tak naprawdę sobie.
Mój brat był zawsze taki, że on wiedział, co on chce od życia, że historia, sport to było jego życie. Zawsze. U mnie było inaczej, ja zawsze musiałam szukać tego swojego miejsca, a on wiedział, co on od życia chce i do tego dążył zawsze. I to jest moja inspiracja największa.
Gdy przyglądam się świętemu ojcu Maksymilianowi Kolbemu, tej jego głębi miłosierdzia nawet w obliczu tak strasznego zła, to z jednej strony czuję się zainspirowany, a z drugiej strony, wiedząc, że jestem tylko człowiekiem, zadaję sobie pytanie, czy byłbym do tego gotowy. Przyglądam się ważnej dla mnie postaci, takiej jak rotmistrz Witold Pilecki, no to widzimy jednak odwagę, bohaterstwo sięgające zenitu ludzkiej wytrzymałości. Na jaki poziom miłości, miłosierdzia, poświęcenia dla drugiego człowieka trzeba wejść, aby zachować się w ten sposób. Patriotyzm to jest właściwie tylko i wyłącznie i aż miłość do ojczyzny.
Najbardziej pamiętam rozmowy z tatą o żołnierzach wyklętych, niezłomnych. Już w bardzo młodym wieku mnie gdzieś zainspirowały te osoby, te sylwetki tych bohaterów.
Wzrusza mnie na pewno jego ojcostwo. Jak widzę, jak wychowuje dzieci. Tak, to mnie wzrusza w nim.
Tata nauczył mnie mówić prawdę. Pamiętam, gdy byłem dzieckiem i to chciałem szukać w jakichś tam mniejszych sprawach. Wielokrotnie powtarzał mi, że lepsza jest ta gorsza prawda, niż skłamać i tam oszukać rodziców, żeby nie mieć konsekwencji.
Jeżeli ma chwilę wolnego, to spędza ją z Martą, z dziećmi. Ja tylko czekam na znak od Marty, kiedy Karol jest w domu i wtedy pakuję się do samochodu razem z mamą i jedziemy do nich i spędzamy razem czas. I to jest takie wspaniałe momenty, bo tęsknimy za sobą, wiadomo.
Pewnego dnia Karol wrócił z pracy do domu i powiedział, że mamy poważną rozmowę do przeprowadzenia. Powiedział, jakie są plany. Ja nie miałam wątpliwości, że to będzie najlepszy kandydat na urząd prezydenta.
Gdy zapowiedziałem tatę w Krakowie, w hali Sokoła, gdy była jego prezentacja, no to poczułem ogromną dumę ze swojego taty. I to jest uczucie, którego nie jestem w stanie opisać do dzisiaj.
Jego droga zawodowa ukierunkowana była dla pracy zawsze dla Polski. Nigdy nie był politykiem. Zawsze uważał, że zdziała więcej jak państwowiec.
List gończy wysłany przez Putina i Federację Rosyjską był jednym z największych komplementów w moim zawodowym życiu, bo to znaczy, że wypełniam swoje obowiązki wobec państwa polskiego jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej. Uważam, że nie ma miejsca w przestrzeni publicznej Polski wolnej, Polski niepodległej dla sowieckich obiektów propagandowych. My nie jesteśmy sowiecką kolonią, tylko jesteśmy wolnym i niepodległym państwem polskim i gdy obaliłem ze swoimi współpracownikami 42 obiekty sowieckiej propagandy, Federacja Rosyjska wysłała za mną list gończy. Za to grozi mi 5 lat łagrów.
To jest ważne, przewidywanie ruchów u przeciwnika, tak? Trzeba uciekać, trzeba się cofać, trzeba skontrolować. To jest tak jak w polityce, trzeba wiedzieć, jak z ludźmi rozmawiać. Karola ten boks łączył z polityką.
Nie wpływa na mnie negatywnie krytyka czy hejt, który widzimy w sieci czy w środkach masowego przekazu.
Nie zwraca uwagi na hejterów, bo wie, że ma wsparcie w nas. Wiemy, że jest dobrym człowiekiem.
My wiemy, kim jest nasz tata, wiemy, jaki jest, wiemy, co robił, więc on przed nami nie ma nic do ukrycia, a to, co pojawia się w mediach, to jest zwykłe kłamstwo.
Upadamy, wstajemy, trzeba żyć i realizować swoje plany. Ja jestem człowiekiem walki. Przez całe życie byłem człowiekiem walki. Nie uznałem, że tak, nie chcę pozwolić na to, aby moja ojczyzna się zwijała, bo dzisiaj tak wygląda Polska, abyśmy nie mogli żyć w normalnym kraju, tylko być pod ciągłą presją ideologii. Czuję się przez całe życie odpowiedzialny za Polskę, a to, co dzieje się dzisiaj w Polsce, przeraża mnie i chciałbym to po prostu zmienić.
Jest to chłopak bardzo pracowity, bardzo rodzinny.
Starał się robić wszystko najlepiej. Naprawdę zawsze stawia sobie bardzo wysoko poprzeczkę i dąży do celu. Tak, Karol jest wojownikiem. Tego nie da się wymazać z jego charakteru, z jego życia. Nie da się.
Stoczyłem w życiu wiele walk. Dziś idę z wami do tej najważniejszej walki w moim życiu.
Życie to walka, no nie ma ucieczki, życie to walka. Nie możemy uciec od walki.
Walki o Polskę.
Myślę, że bez wiary, dla mnie przynajmniej, bez wiary ciężko by było unieść te wszystkie obowiązki, które przyszło nam wypełniać.